Ogrodnictwo to sztuka, którą człowiek rozwija od setek lat i stale doskonali. Każdy sezon wegetacyjny jest inny, pod kątem pogody czy też występowania różnych zagrożeń dla naszych upraw. Ponadto na rynku stale pojawiają się coraz to nowsze, ciekawsze odmiany, a także nowatorskie rozwiązania uprawowe. Ogrodnicy mają dziś możliwość uprawy gatunków z innych krajów, z odmiennej strefy klimatycznej, co zarówno przynosi dużo frajdy, ale i niepewności, czy to się powiedzie. Dlatego nie można stać w miejscu. Sztuka ogrodnicza wymaga ciągłego rozwoju. Ogrodnictwo zachęca do zdobywania wiedzy nie tylko o samych roślinach czy metodach ich uprawy i pielęgnacji, ale również o otaczającym środowisku, w tym chociażby o znaczeniu bioróżnorodności gatunkowej, roli organizmów zapylających, wpływie chorób i szkodników na plony, czy też o oddziaływaniu wrogów naturalnych na gatunki szkodliwe. Zgłębianie tajników ogrodnictwa zasadniczo dotyczy każdego, kto chce uprawiać rośliny bez względu na to, jaką powierzchnią dysponuje, a więc zarówno właściciela balkonu czy tarasu, działki R O T lub dużego ogrodu przy domu jednorodzinnym, ale i też profesjonalnego rolnika sprzedającego swoje plony klientom. Dlatego warto poszerzać swoją wiedzę, jeśli chcemy, aby nasze działania przynosiły pożądany skutek. Wbrew pozorom uprawa roślin nie jest wcale taka łatwa, zwłaszcza jeśli chcemy zbierać satysfakcjonujące plony, które będą zarówno smaczne, jak i zdrowe. To nie tylko ich sadzenie, podlewanie i nawożenie. Uprawa polega na wielu różnych czynnościach bezpośrednio lub pośrednio wpływających na rozwój roślin, które trzeba znać i wiedzieć, kiedy je wykonać. Ogrodnictwo zatem wymaga wiedzy o wymaganiach stanowiskowych poszczególnych gatunków, a w szczególności o glebie, która jest naszym warsztatem pracy. To właśnie od niej wiele zależy, dlatego trzeba o nią dbać tak w uprawie w gruncie, pod osłonami, jak i w ogrodnictwie tak zwanym balkonowym. W najnowszym cyklu filmów poświęconym zaleceniom uprawowym będę poruszał różne tematy związane z, z najważniejszymi zagadnieniami, które każdy ogrodnik powinien wziąć pod uwagę. Wiele zaleceń uprawowych, które będę podawał, ma charakter uniwersalny, zatem moje filmy mogą służyć jako poradnik czy jako kompendium wiedzy dla każdego miłośnika uprawy warzyw.